Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wstąpił do Jerycha i szedł przez nie. Znalazł się tam wtedy człowiek nazywany Zacheuszem. Był on zwierzchnikiem poborców opłat, bardzo bogatym. Chciał on zobaczyć Jezusa, jaki on jest, lecz ponieważ był niedużego wzrostu, nie mógł z powodu tłumu. Pobiegł zatem do przodu, gdzie miał przechodzić, i wszedł na sykomorę, aby go zobaczyć. Kiedy Jezus przyszedł do tego miejsca, spojrzał w górę i odezwał się do niego. Zacheuszu, zejdź prędko stamtąd, bo dzisiaj w twoim domu powinienem się zatrzymać. Zszedł prędko i przyjął go z radością. Kiedy to zobaczyli, wszyscy z niezadowoleniem powtarzali, że poszedł odpocząć u grzesznego człowieka. A Zacheusz stanął przed Panem i rzekł: Panie, oto połowę mojego majątku daję ubogim. A jeżeli kogoś w czymś ograbiłem, zwracam czterokrotnie. Na to Jezus mu rzekł: Dzisiaj zbawienie stało się udziałem tego domu, gdyż i on jest synem Abrahama. Bo Syn Człowieczy przyszedł odszukać i ocalić to, co zginęło. Ta dzisiejsza Ewangelia jest jedną z moich ulubionych, jednym z moich ulubionych fragmentów Pisma Świętego. Przypomina mi bowiem ona o tym właśnie, że w oczach Pana Jezusa nie ma ludzi złych. Ten Zacheusz, tak po ludzku patrząc, nie tak najczęściej pewnie takich ludzi określamy mianem właśnie złych. Zdrajca, bo Żyd, który kolaboruje z okupantem, z Rzymianami, którzy okupują, niesprawiedliwie pobierają podatki od Izraelitów. Czyli to jest ktoś, kto przykłada rękę do zniewolenia swojego własnego narodu. Mhm. Czyli taki typowy zdrajca. Mało tego, to jest zwierzchnik takich ludzi. Czyli, czyli tak jakbyśmy powiedzieli w czasach komunizmu, nie wiem, no odpowiednik jakiegoś na przykład szefa Komitetu Wojewódzkiego P Z P R.
No i, i, i mało tego, jeszcze w tamtych czasach to, w tamtych realiach, no to, to, to taki celnik mógł, miał wielką swobodę w, w nadużywaniu swojego stanowiska, swojej roli, funkcji i oni to często robili. I, i, i Zacheusz był strasznie bogaty właśnie pewnie dlatego, czy nawet na pewno dlatego. I był świadom, że niejednego człowieka jakoś ograbił, korzystając właśnie z tych swoich możliwości. A Pan Jezus takiego człowieka nazywa właśnie zagubionym, nie nazywa złym. Nie mówi, że to jest zły człowiek. On mówi, że, że go odnalazł, że on był zagubiony, a Pan Jezus odszukał go. Odszukał go trochę dzięki temu, że, że Zacheusz wszedł na to drzewo, że chciał Pana Jezusa zobaczyć. Dlatego to jest ważne, żebyśmy mówili o Panu Jezusie przede wszystkim o tym, że warto Go zobaczyć. Właśnie, nie, że trzeba, że warto. Warto spotkać się z Panem Jezusem. Ja myślę, że to, co ludzie mówili o Panu Jezusie wtedy, musiało być niesamowicie atrakcyjne, skoro taki człowiek jak Zacheusz, tak pogubiony człowiek, nie zły, tylko pogubiony, chciał zobaczyć Pana Jezusa. Tu jest dokładnie powiedziane, chciał zobaczyć, jaki On jest. No bo wiadomo, nie? No ludzie różne rzeczy gadają, nie? Ale musieli ludzie mówić coś takiego, co go zapaliło do tego, żeby zobaczyć Pana Jezusa osobiście. I tutaj się spotkały te dwie rzeczywistości. Pan Jezus, który szuka zagubionych, który kocha każdego człowieka, również takiego celnika, zwierzchnika, poborców opłat, człowieka, powiedzielibyśmy, podłego, tak pewnie byśmy dzisiaj go też, takich ludzi określamy często. Pan Jezus chce się z nim zobaczyć, a on jednocześnie chce zobaczyć Pana Jezusa. On chciał go tylko zobaczyć, a Pan Jezus postanowił się z nim spotkać. Postanowił przyjść do jego domu i to bezwarunkowo. To mnie zawsze, jak czytam tę Ewangelię, to bardzo porusza, że, że Pan Jezus nie powiedział do tego Zacheusza, słuchaj, Mógłbym się dzisiaj u ciebie zatrzymać, ale obiecaj mi, że się zmienisz. Obiecaj, że porzucisz ten swój zawód tego poborcy opłat, przestaniesz ludzi wyzyskiwać, okradać, bogacić się kosztem innych. Obiecaj mi, że, że, że potrafisz, że to, że to zrobisz. Obiecaj mi. Nie, nic takiego Pan Jezus nie powiedział. Powiedział po prostu, dziś powinienem się u ciebie zatrzymać. Pamiętamy, w innych tłumaczeniach jest dzisiaj, muszę się u ciebie zatrzymać. Koniecznie chcę dzisiaj być u ciebie. Tylko tyle Pan Jezus powiedział. I to go odmieniło, to odmieniło Zacheusza. Nie jakieś pouczenia, połajanki, nie jakieś wymuszanie właśnie jakichś deklaracji o, o zmianie, o nawróceniu. Nie, właśnie obecność, spotkanie z Panem Jezusem. Ja wiem, ja czytając tę Ewangelię, zawsze sobie przypominam, że, że ja nikogo nie zmienię, że nawet nie ma sensu, żebym, żebym jakoś przekonywał ludzi do zmiany swojego życia, postępowania, że najlepsza rzecz, jaką ja mogę zrobić jako uczeń Pana Jezusa, jako ten, który poznał Pana Jezusa, to, ja, to to, że ja mogę pomagać ludziom spotkać się z Panem Jezusem. Że mogę opowiadać o Nim takie rzeczy, żeby ludzie chcieli właśnie Go zobaczyć. Żeby ludzie chcieli Go zobaczyć. Jeżeli spotykam się z taką sytuacją, że ja coś mówię o Panu Jezusie i ktoś pod wpływem tych moich słów bierze do ręki Ewangelię, zaczyna ją czytać, czy, czy inne książki, czy w ogóle po prostu zaczyna poznawać Pana Jezusa w ten czy inny sposób. Przyjeżdża na jakieś rekolekcje, słucha czegoś właśnie w internecie, na YouTubie, żeby się coś więcej o Panu Jezusie dowiedzieć, to, to ja się cieszę, że spełniłem swoją rolę. I często, często, nie zawsze, nie zawsze, ale często życie takich ludzi się odmienia, ich postępowanie się odmienia. Czasem nawet za bardzo nie musi się odmieniać, bo czasem nie odmienia się ich postępowanie, bo, bo nie ma w tym postępowaniu na przykład niczego takiego, jak na przykład było u Zacheusza, ale na przykład zmienia się ich jakiś taki stan duchowy, wewnętrzny, wypełniają się pokojem, radością, nabierają jakichś sił, których wcześniej nie mieli.
I wiem, że kiedy to się dzieje właśnie, nie, u innych, którzy postanowili poznać bliżej Pana Jezusa, bo ja ich jakoś zainspirowałem, no to, no to właśnie to jest to, o co chodzi. Nie? Pan Jezus ma zmieniać ludzi. Ja nikogo nie zmienię. On jest tym, który niesie zbawienie. On jest Zbawicielem, ja nie jestem Zbawicielem. I ja mogę tylko, tylko yy, yy, no właśnie, być taką sykomorą. Mogę być yy, yy, kimś, kto opowiada o Panu Jezusie tak po prostu, nie? To tu, to tam, w internetach, nie? Czy gdziekolwiek, po prostu gada, gada, ale właśnie w taki sposób mówi, że, że ludzie mówią, warto zobaczyć, jaki On jest na własne oczy. Warto zobaczyć Jezusa. I, i o to mi chodzi, nie? W życiu. Nie o to, żeby ludzi zmieniać. Tym, który zmienia, jest Pan Jezus, mówiąc dokładniej, to, co zmienia ludzi. I tak jak powiedziałem, nie tylko, czy niekoniecznie nawet ich postępowanie, bo czasem to nie jest takie aż konieczne, ale co zmienia ich jakoś wewnętrznie, to jest po prostu spotkanie z Chrystusem. On, On, On i jeszcze raz On jest tym, który zbawia, czyli wydobywa człowieka z jakiegokolwiek złego położenia, obojętnie czy to jest grzech, czy to jest jakiś smutek, zniechęcenie. Tym, który nas zbawia, jest sam Chrystus.